Wiązadła są naruszone, a tak wszystkie kości są całe.
Ale nie powstrzymało cię to przed grą w kolejnym spotkaniu.
Nie, jeszcze próbowałem, pomimo tego, że bardzo mnie bolało, próbowałem jeszcze po finale pomóc kolegom. Niestety wszedłem dosłownie na pół minuty, musiałem opuścić boisko, bo ból był naprawdę potężny i nie dałem rady, a mecz o trzecie miejsce po prostu siedząc na ławce, adrenalina, środki przeciwbólowe po prostu pozwoliły na to, że mogłem kontynuować grę.
Pytałem.
Rozczarowany tym wynikiem, brąz dla mistrzów Europy zawsze jest troszeczkę poniżej oczekiwań pewnie, nie?
Jest to dla mnie sukces, lecz jak już mówiliśmy wcześniej, liczyliśmy na ten finał i w finale pokusić o niespodziankę. No ale ja ogólnie cieszę się z tego brązowego medalu i nie ma co narzekać.
A czego zabrakło do lepszego wyniku jeszcze?
Myślę, że trochę zabrakło jednak tej skuteczności, tego skupienia w najważniejszych momentach meczu. To jednak zadecydowało.